Witam. Pasieka w centrum miasta. No trafiłem na oblocik. Przyjechałem z pracy, godzina piętnasta. Patrzę, czternaście piętnaście stopni w cieniu. No i trafiłem na ten oblot. Tak jak, tak jak myślałem. No ale tylko dzisiaj, jutro już ma być osiem czy dziewięć stopni, ale przypuszczam, że też się będą oblatywać. Każdy, każdy, każdy ulik. Tu już jest cień. No i z pyłkiem też latają. Latają z pyłkiem, latają z pyłkiem też. Moment. Moment znalazły. Pyłek jest. I już teraz różnokolorowy ten pyłek noszą. Ładnie się obleciały. Dzisiaj naprawdę można powiedzieć, że się obleciały. Patrzcie, jak ule oblepione. No dzisiaj to jest coś. Kilka takich ładnych dni i pszczółki by dochodziły do siły w moment. Bo rodziny naprawdę u mnie wyszły bardzo, bardzo ładnie zimy. Nie będę mówił, że jakoś tam super, ale bardzo ładnie wyszły. Lepiej jak w, zesz- w zeszłym sezonie. Może dlatego, że ja izoluję matki do prawie że do grudnia w tym roku. W zeszłym roku było, prawie że do grudnia. I nie mam problemu z jakimś brakiem pokarmu.
Ciasto jedynie poddałem. Tak jak widzieliście, mogliście zauważyć we wcześniejszych filmach, ciasto było z pyłkiem. Takie, żeby pszczoły miały więcej werwy, żeby potem pyłek właśnie latać. Pokarmu w każdej rodzinie jest dość dużo. No mówię, myślałem, że już nie trafię na ten oblot, bo z pracy przyjechałem. Chwilę w domu byłem i mówię, idę zobaczyć. I to można powiedzieć, w każdej rodzinie noszą pyłek. Czyli one już muszą latać już dłuższy czas, że już zwęszyły pyłek i go noszą. No, u mnie krokusy na, na dobrego wychodzą. Tak samo zobaczcie, jak u mnie wyglądają wierzby. Te ozdobne. Też lada moment. Parę dni ciepła i wierzby tak samo będą już pyłkować. Fajnie to wygląda. Muszę jutro jechać na tę drugą pasiekę, jeszcze zobaczyć, jak tam, jak tam to będzie. Dobrze, pozdrawiam. Pasieka w centrum miasta.